Dziękuję bardzo tutaj za przybycie. Tak z leśniczym Gerardem Hoją się zastanawialiśmy, jak, w jaki sposób tutaj taki za, za, zainicjować sprawę otwarcia leśniczówki, ale jednocześnie też i nawiązania do historii naszego tutaj regionu. I połączyliśmy kilka, kilka zdarzeń.
Się też, czyli
Chciałbym się pochwalić tą leśniczówką. Ja tutaj też dla prasy przygotowałem taką notatkę o, te, o tej leśniczówce. No, fakt, że myśmy ją od, zbudowali w dwa tysiące osiemnastym roku, ale tak naprawdę to w ubiegłym roku w pełnym zakresie została uruchomiona ta leśniczówka. Jest ona bardzo nowoczesna, ma wiele, wiele takich ekologicznych rozwiązań. No i jest z, z paneli drewnianych. No i co? Jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękuję, że znaleźli chwilę czasu.
Nurt oczywiście również chciałbym pogratulować tej pięknej leśniczówki. Mam nadzieję, że, że te kolejne hektary lasu również dzięki takim inwestycjom będą w Rzeczpospolitej sadzone i się znakomicie wpiszemy w ten nowy zielony ład, który jest takim wyzwaniem dla Europy. Bardzo serdecznie dziękuję.
A i gratuluję tego pięknego obiektu oczywiście całemu nadleśnictwu. Dzięki.
I tak na zakończenie, ponieważ jednak daleko znajdujemy się od Placu Wolności, natomiast myślę, że droga jest drogą nadleśnictwa. To bym poprosił pana nadleśniczego albo leśniczego o, o, o taki wniosek. Jest mój, mój, mój pomysł, żeby ta droga została nazwana drogą bohaterów Powstania Warszawskiego i wtedy nikt nie będzie miał problemu z dotarciem do leśniczówki.
Pięknie,
Oczywiście, oczywiście gratuluję również pięknego obiektu. Dziękuję bardzo.
Zwiększa prawdopodobieństwo wykrycia, no i zabudowa poza tym terenem leśnym, tak? Z tych wszystkich terenów tutaj, które się rozbudowują, ludzie stawiają domy, no to z ziemi niestety to wychodzi, tak?
A powiedz, czy wracając do tej już tego samego obiektu, tak, czy to jest taki projekt, bo, bo jest wysoki, nie?
Kancelarii.
Taki bardzo, czy to tak specjalnie, czy, czy akurat...
Taki projekt był, bo oni tam jakieś parametry wymiany powietrza, coś
Nie, bo wiesz, tak mówiłeś...
Sprawdzić to w,
w boju.
w boju przy ni- bardzo niskich temperaturach, ale no ogrzewanie elektryczne, tak, czyli jeżeli wchodzi się w biotechnologię pozyskania prądu z różnych, jak to się mówi, alternatywnych źródeł, no to to przyszłościowe jest, tak? Czy panele elektryczne, czy pompa ciepła, czy jeszcze jakieś inne te y, źródła energii elektrycznej, no to wtedy ma to sens.